Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku serii Dibbler Pyta. Bez zbędnych wstępów przejdźmy od razu do mojego dzisiejszego gościa, jakim jest nie tylko świetny redaktor znanego serwisu arhn.eu, nie tylko utalentowany pisarz hobbysta i nie tylko kolega, z którym czasami gram w Baldura, jak mam czas u niego na streamie, ale przede wszystkim mega sympatyczny facet. Przed wami Michał Palarczyk, znany chyba lepiej jako Palar.
Cześć, dzień dobry, witam was serdecznie wszystkich. Podoba mi się to, jak zawsze głos zmieniasz, jak mówisz normalnie, a kiedy jak zaczynasz wywiad nagrywać. Ale to już chyba ktoś to poruszał.
Tak? Już ktoś na to zwrócił uwagę?
Gdzieś chyba było to w Dibbler Pyta którymś.
Bo ja chyba automatycznie głos obniżam, co jak zaczynam już nagrywać.
Ktoś o tym mówił. Mhm.
Kurde. Nie, ale to dobrze czy źle? Bo nie, może brzmi jak debil.
Nie no, dobrze brzmi, wszystko okej. Nie, żeby coś było źle.
To słuchaj, ponieważ gry komputerowe są i moją, i twoją pasją od bardzo, bardzo wielu lat, to może spytam cię, skąd właściwie i gdzie, od czego zaczęła się twoja pasja do gier i czy pamiętasz w ogóle pierwsze tytuły, w jakie grałeś?
Pierwsze tytuły, jakie grałem, nie będę pamiętał, ale pamiętam, że u mnie dominował przede wszystkim Pegasus, jak u większości, myślę, graczy, którzy wychowywali się w latach 90.
Mhm.
Te wszystkie składanki, różne dziwne haki gier. No przede wszystkim to był Pegasus, później w domu pojawił się komputer, no to też cały czas okupowałem, z bratem walczyłem o dostęp do komputera, a że brat 8 lat starszy to ciągle wygrywał, więc grałem tylko kiedy mi pozwalał, ale od tego się zaczęło.
Mhm.
Przede wszystkim moje dzieciństwo to był komputer, granie na kompie i Pegasus.
Kartridżowy byłeś, chodziłeś na jakieś te... Nie targi, złe słowo użyłem.
Giełdy.
Giełdy, chodziłeś na jakieś giełdy, kupowałeś kartridże?
Nie, ja akurat nie chodziłem, to brat częściej chodził, coś tam przynosił zawsze, albo później jak w naszym mieście otworzył się pierwszy sklep komputerowy, to gdzieś tam zakumplował się ze sprzedawcami, spod lady jakieś gierki dostawaliśmy.
Nie? Mhm.
Tak zwane kopie bezpieczeństwa.
9999 w jednym. A, okej, w tym sensie. A ty, jak to się właściwie stało, że ty, fascynat gier komputerowych, który zaczynał od Pegasusa, zostałeś redaktorem znanego serwisu arhn.eu? Jak to się stało?
Znaczy jak, no w końcu chciałem tą swoją pasję jakoś przelać w coś bardziej kreatywnego i zacząłem prowadzić swój kanał na YouTubie.
Mhm.
Głównie o grach japońskich, ale też o grach retro, też o RPG-ach, bo kocham RPG. I tak się zdarzyło, że na mój kanał trafił redaktor Kebab.
Mhm.
U Kebaba wcześniej bywałem też na streamach i gdzieś jakiś tam kontakt złapaliśmy. I był pewien moment, kiedy Archon stwierdził z Kebabem, że fajnie byłoby spróbować zobaczyć, czy ktoś jest w stanie zdalnie też tworzyć materiały na arhn.eu, żeby im pomagać tworzyć materiały.
Mhm.
Z tego co wiem, próbowali kilka osób, nie do końca przypadły do gustu i Kebab zaproponował Archonowi mnie. Skontaktował się ze mną, zrobiłem pierwszy materiał o Yakuzie 0, no i jako podgląd, no i tak to się zaczęło. Jeszcze był taki moment, jak Kebab do mnie pisał, napisał do mnie na Messengerze, na czym montuje. I ja to do niego odpisałem. Później długo była cisza. Później zapytał się mnie jeszcze raz. Ja tak dopiero później pomyślałem, że to mogło chamsko zabrzmieć.
Mhm.
Zamiast powtórzyć pytanie, napisałem coś do niego, odpisałem mu coś w stylu: a nie widziałeś mojej poprzedniej wiadomości. Dopiero później tak się zastanawiałem, że to mogło trochę chamsko wyjść, chamska odpowiedź, ale nie o to mi chodziło. No i gdzieś tam ta współpraca się zaczęła. Kebab powiedział, zrób jeden testowy materiał. Ja wybrałem akurat Yakuzę 0, wszedł podgląd. To był chyba jedyny materiał, który jeszcze wtedy nie był podpisany mną, że ja go robiłem, bo to było na próbę, żeby zobaczyć, jak to się w ogóle przyjmie, czy ludzie się zorientują, że ktoś spoza redakcji takiej standardowej przygotował materiał.
Mhm.
No tam jedna, dwie osoby może w komentarzach gdzieś tam się domyślały, ale ogólnie został ciepło przyjęty, no i tak dołączyłem do redakcji.
Jak dawno temu to było? To jak dawno współpracujesz z arhn.eu?
To było w 2019 w styczniu pojawiła się Yakuza, materiał o Yakuzie.
Ja to już tak od prawie 3 lata tak naprawdę.
No 3 lata zaraz miną, no.
To wiesz co, tak patrząc na materiały, które robiłeś na arhn.eu, masz jakiś taki swój ulubiony, z którego jesteś szczególnie dumny lub przy którym po prostu najlepiej ci się pracowało?
Szybko to zleciało. Ciężko mi wybrać jeden konkretny, ale najbardziej lubię materiały, które są takim, ja to nazywam duchem arhn.eu, czyli filmy o powstawaniu jakichś konkretnych gier.
Mhm.
Tak jak w tym roku chociażby Pac-Man, jak wcześniej zrobiłem o Mass Effectie, a jeszcze wcześniej o Assassinie.
Mhm.
Albo przeglądy serii gier, w tym wypadku o Broken Swordzie, który robiłem, który też ma pełno takich ciekawostek dotyczących powstawania konkretnych części Broken Sworda.
Czyli ciężko ci wybrać jeden materiał, po prostu lubisz takie, w których patrzysz na przeszłość jakichś tytułów najczęściej, tak?
Tak, ja lubię właśnie tak myszkować w historii gamingu.
Mhm. To mam do ciebie takie ekstra pytanie, na które ci nie przygotowałem, a jakby Archon ci pozwolił zrobić cokolwiek byś chciał na główny kanał, to co byś zrobił?
No nie. Cokolwiek bym chciał na główny kanał, to pewnie by była pigułka z Persony. Nikt by tego nie oglądał, łącznie nawet z Archonem, ale <laughs> tak dla siebie chciałbym to zrobić.
O! Dobra, to umówmy się, że jak pod tym wywiadem będzie 10 komentarzy osób, które powiedzą chcemy pigułkę z persony, to napiszemy do Archana i go przekonamy. Co ty na to?
Pokażemy Archonowi, że chociaż te 10 osób obejrzy.
Lud się domaga, tak?
To jest.
Ale to właśnie jeśli chodzi o arhn.eu, ale poza tym, jak wspomniałem na samym początku, jesteś pisarzem hobbystą. Wydałeś jak na tej pory jedną książkę, która się nazywa Dziewięć ogonów Lisa i chciałem...
Mhm. To jest. Dokładnie, nawet ją mam tutaj przy sobie, żeby się pochwalić, to ona.
O, widzi, to jeszcze na dodatek w druku, nie? Nie tylko w wersji e-bookowej.
W druku, tak, to jest w ogóle dla mnie cudowna rzecz, że ja mogę samego siebie, czyli Palarczyka postawić na półce obok innych książek.
No to jest super.
To jest w ogóle, bo trochę tak jest, że ja to wydawałem głównie dla siebie, żeby faktycznie mieć możliwość takiej satysfakcji dla samego siebie, że wydałem książkę, jest fizycznie, ludzie mogą wziąć, przeczytać, no w cyfrze też jest dostępna, no ale przede wszystkim, że faktycznie mogę wziąć, złapać, mam fizycznie, czuję, jest moja książka.
Mhm. Mhm. Możesz pokazać, chwalić się na imprezach, że masz książkę, którą wydałeś.
To jest.
A to może opowiesz w takim razie widzom, o czym właściwie jest ta książka i czy masz jakieś plany na kolejne tytuły.
To jest urban fantasy. Ja gustuję przede wszystkim w urban fantasy, jeśli chodzi o moją twórczość. To jest świat, przeplata się nasz świat ze światem magii, gdzie istnieje magia i Dziewięć Ogonów Lisa opowiada historię egzekutora Aidana Triny, który na zlecenie Rady Zakonu, czyli takiej jednostki rządzącej całym światem magicznym, musi zapolować na 9 magicznych lisów, które gdzieś tam zagrażają ludzkości, żerując na ich emocjach.
Mhm.
I z czasem się okazuje, że nie wszystkie te lisy są złe. Z jednym wchodzi jakby w bliższe relacje i tak jakby dalej historia się toczy.
Mhm.
To jest trochę na zasadzie bardziej takiego zbioru opowiadań przez większość czasu, bo każdy rozdział jest o czymś innym.
Mhm.
Dopiero pod koniec jakby kolejne rozdziały wynikają z siebie. Więc to bardziej traktowałem nie jako powieść, że każdy rozdział przechodzi do każdego i one razem się gdzieś tam łączą. No bo trochę tak jest. Każdy motyw gdzieś tam się ze sobą łączy. Do czegoś ta historia prowadzi, ale każdy rozdział jest o czym innym. No to też trochę na zasadzie, że jak początkujący pisarz, hobbysta, po prostu brałem laptopa, pisałem, co mi do głowy przychodziło, no i tak powstało Dziewięć Ogonów Lisa.
Mhm.
Plany na kolejne są jak najbardziej, w głowie pełno jest tych pomysłów, a pomału pracuję jakby nad drugą historią w tym świecie stworzonym przeze mnie, który się pojawia w Ogonach.
Mhm.
Nawet dzisiaj chwilę przed wywiadem trochę coś tam sobie pisałem, bo przygotowuję obecnie konspekt do drugiej części, która już taka będzie bardziej złożona, dlatego wcześniej chcę po prostu sobie przygotować plan wydarzeń.
Mhm.
I Dziewięć Ogonów Lisa normalnie możemy kupić w tym momencie zarówno w cyfrze, jak i w fizycznym wydaniu w internecie, czy tylko cyfra albo...
Tak, to jest książka dostępna, tam wszędzie można kupić, bodajże na Lubimy Czytać jest lista sklepów, gdzie jest aktualnie dostępna, no jest też Allegro, wiadomo.
Mhm.
No i zarówno fizyczne wydanie, jak i cyfrowe. Z fizycznych powiem jeszcze tak z ciekawości, że do sprzedaży trafiło 300 sztuk.
Ale... Ej, to w takim razie to może być za jakiś czas dużo warte.
No jak już będę sławny, jak już Netflix albo Hollywood zrobią filmy na podstawie moich powieści, no to tak, wiadomo.
Co nie?
To trzeba kupować, póki to jeszcze jest tanie, bo później to będzie kruk.
Żebyście mieli to pierwsze wydanie, nie? Z tej pierwszej serii.
To jest.
Ej, super, no to słuchaj, to w takim razie trzymam kciuki za kolejne tytuły, za twoje kolejne książki. O 9 ogonów Lisa oczywiście polecam, żebyście znaleźli i przeczytali. A jak prywatnie, jak wspomniałeś już wcześniej, jesteś fanem takiej szeroko pojętej japońszczyzny. I chciałem cię o jedną rzecz podpytać, ponieważ z jakiegoś powodu mam wrażenie, że na zachodzie, czy zwłaszcza w Polsce, japońskie gry nie do końca są poważane, co jest trochę dziwne, bo ludzie grają w takie gry jak Resident Evil, czy na przykład Final Fantasy VII i te są super fajne i super się w nie gra, a te, które się kojarzą z chińskimi bajkami, to ludzie na nie kręcą nosem. I chciałem cię dopytać, twoim zdaniem, jako fana japońszczyzny, z czego to się bierze, że ludzie mają takie inne podejście? Czy to jest jakieś niezrozumienie, czy to po prostu jest jakieś uprzedzenie do tych tytułów?
To znaczy też na początku powiem, że to przede wszystkim z perspektywy polskiej mogę mówić.
Mhm.
No jak obserwuję zagraniczne media, tam trochę więcej się pisze o chińskich bajkach, o japońszczyźnie, ale głównie z perspektywy polskiej jest kilka rzeczy, które składa się na to, że ta japońszczyzna nie jest u nas jakoś szczególnie popularna, chodliwa. Przejdę sobie teraz do swoich notatek, bo musiałem się przygotować. Zacząłem przede wszystkim od tego, że gry japońskie przedstawiają zupełnie inną rzeczywistość. Jest sporo tytułów, które dzieją się w Japonii i pokazują przede wszystkim japońską kulturę.
Mhm.
Ale też nieraz to wyolbrzymiając na zasadzie, że nie wiem, jest gra, gdzie idziemy sobie ulicami Tokio, a tam jest pełno cosplayerek albo zboczeńców, bo to też dojdę jakby do tej swawolnej erotyki, podejściu do erotyki, która jest w japońszczyźnie.
Mhm, mhm.
No i też kwestia oprawy, no bo często ludzie widzą, że to są chińskie bajki i automatycznie się od tego odbijają, nawet nie próbując dać szansy.
Aha.
No, każdego gust, no nie każdemu musi się to podobać, wiadomo. Też jakby zauważyłem w internecie, w polskim mniej, głównie zagranicznym, ale tutaj akurat chciałbym się na Polsce skupić, że czasami jest takie negatywne podejście do chińskich bajek.
Mhm.
W zasadzie, że nie wiem, że oglądasz anime, to jest trochę wstydliwe.
Albo że to jest okazja dla innych do robienia sobie żartów. W zasadzie, nie wiem, pojawia się u jakiegoś streamera motyw anime, to zaraz pełen czat jest albo ajaja, co jest taką pozytywną emotką, albo whips out, które się wzięło, szczerze powiem, nie pamiętam, od jakiegoś streamera, który otworzył okno, powiedział whips out i gdzieś to się przyjęło, zaczęli ludzie mówić whips out.
Mhm. Mhm.
Czyli trochę może też jest na zasadzie, że wiele osób podchodzi z dystansem albo negatywnie ze względu na takie podejście do wszelkiego rodzaju takiej typowej japońszczyzny.
Mhm. Ale widzisz, to jest ciekawe, ponieważ jakby ja rozumiem, o czym ty mówisz, że jakby na ten styl może odstraszać sam z siebie po prostu, tak? Kogoś może to nie jarać.
Mhm.
Ale zauważ na przykład, że w Polsce, nie wiem, Kapitan Tsubasa, Naruto czy Pokemony to kiedyś były hity przecież, tak? I wszyscy to oglądaliśmy dobrą sprawę, a teraz jakoś tak się odwróciliśmy od tego trochę?
To jest w sumie ciekawe podejście. Dlaczego? Może przede wszystkim dlatego, że tego jest mniej. W pewnym momencie zaczęło być tego zwyczajnie mniej w telewizji, no bo kiedyś mieliśmy, tak jak mówiłeś, Pokemony na Polsacie, Dragon Balla na TVN-ach, czy jeszcze RTL 7 wtedy był.
Okej. Mhm.
Polonia 1 to w ogóle miała pełen blok różnych anime.
No, pamiętam.
No tak się oglądało. Ale gdzieś to z czasem zaczęło z polskiej telewizji znikać, a więc też z świadomości takiego przeciętnego Polaka.
Mhm.
Bo nie wiem, Hyper próbował, bo miał, jak zaczynał swój blog, miał chociażby ten, jak zaczynało się Hyper, zamiast mini tam Mini Mini chyba, albo Mini Max, nie pamiętam już, jak ta stacja się nazywała, wchodził Hyper i pierwsze co to było właśnie anime. Ja tak na przykład Full Metal Alchemist odkryłem, cudowna animacja, którą polecam.
Mhm.
No ale tego zwyczajnie jest mniej, no bo teraz nawet nie wiem, Polsat Games wiem, coś tam czasem puści, ale przyznam, akurat nie mam dostępu, więc nie wiem, czy to się w ogóle jest nawet oglądalne.
Mhm.
Jaka jest oglądalność tego na Polsat Games. A tak to szczerze nie kojarzę, żeby gdzieś jeszcze w takiej szeroko dostępnej telewizji, szeroko dostępnym kanale pojawiała się japońska animacja. Może czasem jeszcze się spotkałem z filmami Studia Ghibli, które też są cudowne.
Właśnie dosłownie to samo chciałem powiedzieć, że czasami gdzieś tam jeszcze Spirited Away puszczą, ale masz rację, może to też z tego wynika, że tych anime po prostu w telewizji nie ma. Tak, nie ma w mainstreamie, o, polskim.
No tego słówka mi brakowało, mainstream.
Mhm. Czyli przede wszystkim właśnie to, że nie jesteśmy trochę jakby... Oczytanie to też nie jest dobre słowo, bo to raczej mówimy o oglądaniu, tak? Ale no nie mamy tego na co dzień, nie mamy tego w mainstreamie. Trochę te różnice kulturowe właśnie, zwłaszcza że Japończycy uwielbiają to też wyolbrzymiać u siebie. Ale czy coś jest jeszcze takiego, co dodatkowo jakby od samych gier może odstraszać twoim zdaniem?
Myślę, że kwestia też podejścia do erotyki, bo wiele mamy gier, które są skupione na tak zwanym ecchi, czyli motywach takich trochę erotycznych, ale które nie są do końca pornografią.
Mhm.
Nie wiem, mamy na przykład serię Senran Kagura, gdzie tam panie, które są ninja, latają w mało jakby skąpo są odziane, o, tak ładniej bym to ujął.
Okej. Okej.
Albo, nie wiem, pokazywane są w dwuznacznych pozach. Tak samo mamy pełen wysyp na Steamie chociażby gier z takim anime i nagość, które są obok siebie. I to takich gier na zasadzie, na których, nie wiem, jak streamujesz na Twitchu, to nawet za samo przeglądanie karty tej gry w sklepie Steam dostajesz bana.
Mhm.
No to też był znany dosyć przypadek.
A wciąż to nie była pornografia stricte, tak?
No to chyba już wtedy była pornografia.
A to <laughs> tak.
Przechodzisz sobie, patrzysz jakąś grę na Steamie w sklepie, patrzysz po kolei te zdjęcia, bo jest tam galeria zdjęć i tam nagle cyk, pornografia.
Mhm. O kurde, dobra.
To jest też, myślę, kwestia tego, że gdzieś to wchodzi jakby w świadomość ludzi bardziej, że chińskie pornogierki, o.
Mhm. Że jakby te gry nie reprezentują sobą nic innego, tak?
No dokładnie, wysyp jest tego typu gier. Przypadkowo gdzieś tam się kliknie, zobaczy, widzi się też tą oprawę mangową i gdzieś to jakby koduje się ludziom w głowach, że pornografia, nagość i nic więcej jakby nie ma.
Mhm. Mhm.
Ale jednocześnie też zauważam, że z roku na rok gdzieś mimo wszystko te normalne gry, które nie są wyłącznie pornograficzne, erotyczne, zyskują pomału na takiej popularności, bo mamy przede wszystkim ten tag anime na Steamie, czy też ostatnio na wyprzedaży na PlayStation Store widziałem, jest w ogóle osobna sekcja z grami, które są nazwane anime, czyli w mangowej oprawie.
Mhm. O! Okej.
No i nie wiem, chociażby weźmy sobie przykład takiej gry jak Code Vein, która jest nazywane anime Dark Soulsami, czyli gdzieś ta świadomość jest, ona pomału jakby się wytwarza wśród graczy polskich, no ale dalej przede wszystkim dominuje jednak to myślenie o chińskich pornobajkach. Przynajmniej ja mam takie wrażenie.
Okej. A to gdybyśmy chcieli jakoś odwrócić to i pomóc troszeczkę tym japońskim grom dotrzeć do Polaków, to jakie byś tytuły polecił? Tak załóżmy, że ja totalnie nie znam się na japońskich grach, nie wiem, co to są Pokemony i załóżmy, że to jest wszystko, to co byś mi polecił, żebym zaczął?
Przede wszystkim Persona, bo Persona to jest taka seria, która ma wiele do zaoferowania graczowi, jeśli się przebije przez tą ścianę, że to jest gra mangowa z mangową stylistyką, bo tu już nawet zaraz dojdę też ewentualnie, jak ktoś nie lubi takiej stylistyki, co można by spróbować.
Mhm. Okej.
Ale przede wszystkim Persona, albo czwórka na PC-cie, albo jak mamy dostęp do PlayStation, no to piątka najlepiej w wersji Royal. Bo to są gry naprawdę bogate w treść, z mega ciekawą historią, super napisanymi bohaterami i genialną muzyką.
Czyli coś, co ma prawo zachęcić gracza.
Mhm.
Jeśli chodzi jeszcze o kogoś, kto lubi akcje, bo persony to są JRPG, no to też wspomnę, że to są JRPG. Jak ktoś lubi dużo akcji, to może spróbować chociaż Nier Automata, które przez wielu jest uważane za jedną z najlepszych gier poprzedniej generacji.
Ja uwielbiam, bardzo lubię.
To jest, ja też uwielbiam Niera i to jest zdecydowanie gra, która nie dość, że ma mega fajny system walki, to ona też potrafi poruszać takie ciekawe wątki filozoficzne.
Mhm.
Więc jak też ktoś lubi tego typu motywy, no to Nier jest zdecydowanie warty sprawdzenia. Jak ktoś lubi fantastykę, to może spróbować serię Tales od Bandai Namco. Teraz niedawno wyszło Tales of Arise, też jedna z najlepszych moim zdaniem odsłon tej serii, warte spróbowania. Tym bardziej, że ona jest dostępna chyba na wszystkie współczesne platformy oprócz Switcha, więc jest łatwo dostępna.
Mhm.
Albo ewentualnie jak się ma Switcha, to Fire Emblem, Three Houses przede wszystkim, bo to też jest jedna z ciekawszych gier taktycznych. To jest akurat taki JRPG taktyczny, albo RPG taktyczny w stylu Final Fantasy Tactics.
Mhm.
Jeśli ktoś lubi gry Zelda podobne, to może spróbować Okami. To też jest...
A tego nawet ja nie kojarzę chyba.
Nie kojarzysz. To jest akurat no, taka Zelda podobna gra, jak powiedziałem, gdzie się schodzi takim wilkiem i tam duży jest motyw na malowanie, że malujesz różne znaki i one coś wtedy wykonują.
Mhm.
To wyszło, jak dobrze pamiętam, na PS2, w epoce PS2.
A to nie jest Capcom przypadkiem? Czyż?
A wiesz, że nie wiem, czy jest Okami.
Bo ja nie jestem pewien.
Jak się nie obrazisz, to ja szybko jak Google użyję.
Czy to nie jest od Hideki Kamiya, bo od jednego z reżyserów Resident Evil, więc jakby w tym kierunku.
Tak, Capcom.
To mi się... Wiesz co, czytałem ostatnio Itchy Tasty, tą książkę o powstaniu Resident Evil i po prostu tytuł tej serii się chyba gdzieś mi przewinął po prostu na kartę tej książki.
A to no, mnie jeszcze czeka Itchy Tasty na półce w kolejce.
Polecam. <laughs>
No dopiero co Sida Meiera kupiłem.
Ale właśnie, czekaj, Okami.
Też będę czytał.
Okami brzmi ciekawie w ogóle, jak mi o tym opowiadasz. Taka właśnie Zelda, a troszeczkę nie Zelda, gdzieś w innym kierunku. Czy może masz coś jeszcze?
No tak. Jak ktoś lubi filmy studia Ghibli, to zdecydowanie warto spróbować Ni no Kuni 1 albo 2.
Mhm.
Bo to już tutaj stricte chodzi o stylistykę, że stylistyka jest taka bardzo w stylu Ghibli. A że Ghibli jest jakoś znane u nas w kraju, no to myślę, że tacy gracze mogliby spróbować właśnie Ni no Kuni 1 albo dwójkę, bo to też bardzo sympatyczne gry.
Jeszcze myślę, dwa typy mam, dwie propozycje.
Mhm.
Dla graczy lubiących bardziej takie gangsterskie klimaty, no to seria Yakuza. Zacząć najlepiej od Yakuzy Zero, o której już wspominałem, o której robiłem podgląd.
Mhm.
A jeśli nie lubimy gangsterskich klimatów, ale bardziej takie detektywistyczne, to spin-off Yakuzy, czyli Judgment, który w tym roku wyszedł, Lost Judgment, i to też jest jedna z moim zdaniem lepszych gier, które w tym roku się pojawiły.
Mhm.
Na koniec ewentualnie, jak ktoś lubi zagadki, no to są dwie serie, które jestem w stanie polecić. Jedna to jest AI Somnium Files, a druga to jest też kochana przeze mnie seria Danganronpa.
Mhm.
Tylko tutaj trzeba się przygotować, że w tym jest sporo japońszczyzny, jest sporo dziwności, sporo takich mindfucków, ale jeśli chodzi o Danganronpę, to historia jest taka bardzo unikatowa, jeśli chodzi o gry wideo. I to jest taka seria, która trochę, ona jest na raz i trochę przyznam, że zostawiła we mnie taką pustkę, jak już przeszedłem, zdałem sobie sprawę, że drugi raz nie doświadczę tych gier po raz pierwszy.
Ojej, no to jest zachęta. I powiem ci, dostaliśmy od ciebie długą listę fajnych tytułów, więc mam nadzieję, że powiem ci tak, jeśli chociaż jedną osobę tą listą zachęcisz do grania w japońskie gry, to myślę, że wykonaliśmy swoje zadanie i nam się udało.
To będzie miło. Jeśli jest taka osoba, to niech potem podzieli się w komentarzu, w co zagrała, jak jej się podobało.
Zdecydowanie w ogóle napiszcie, czy wygracie w gry japońskie, czy może nie i czy właśnie, jak powiedział Palar, czy może was zachęcił do tego. A powiem ci tak, skoro już sobie tak wymieniamy gry, to pozwól, że ja przejdę do mojego ostatniego ulubionego pytania. A gdyby ciebie zamknęli na rok w izolatce, ale mógłbyś wziąć ze sobą 3 gry, to jakie byłyby to gry?
Okej, tutaj też długo się zastanawiałem nad tym. No, miałem czas się przygotować, no bo to jest pytanie, które zawsze się pojawia.
Mhm.
Ale myślę, że jakbym był w izolatce, to byłby świetny czas na gry, na które zazwyczaj nie mam czasu.
Mhm.
Czyli bym w końcu spróbował z jakimś MMO znowu na dłużej usiąść i w tym wypadku myślę, że spróbowałbym Final Fantasy XIV, bo dużo dobrego o tym MMO słyszałem, nigdy nie próbowałem. Myślę, że wziąłbym ze sobą Gothica, ale nie samego Gothica, ale jedynkę, dwójkę razem z modami, żebym miał dostęp do wszystkich modów, bo tego też jest od groma, gdzie dają pełno nowej zawartości i wreszcie też byłaby okazja no, spróbować tych modów, no bo na razie to tylko jedyny mod, w jaki gram, to Kroniki Myrtany, które niedawno wyszły.
O. Mhm. Mhm.
Trzeci tytuł, I tutaj już się zastanawiałem, czy jeśli mógłbym oszukać trochę,
Czy już trochę oszukałeś tym Gotikiem, ale dawaj, spróbuj. <laughs>
<laughs> to oszukam jeszcze bardziej w takim razie i myślę, że wziąłbym Switcha z abonamentem, żeby mógł ogrywać gry nesowe i SNESowe. O.
A dobra, no, o tym akurat nikt jeszcze nie pomyślał. Jest to trochę oszukańcze, ale rozumiem, czemu byś chciał coś takiego.
No to właśnie byłby taki mój typ. A jakbym nie mógł oszukać, no to pewnie bym cywilizację wziął.
Mhm. Cywilizacja zawsze na propsie.
Piątkę albo szóstkę.
Cywilizacja zawsze do wizatki na propsie. Jesteś chyba trzecią osobą, która wymienia cywilizację, więc... A zresztą sam bym pewnie wziął, więc coś w tym jest. To słuchaj, to przede wszystkim dzięki wielkie za tę listę japońskich gier do sprawdzenia i o tym opowiedzieć jakby z twojej perspektywy, jaki jest problem, czy może nawet nie problem japońskich gier w Polsce, tylko raczej polskich graczy z japońskimi grami w tę stronę.
Ja bym może jeszcze na koniec wspomniał o jednej rzeczy, bo ja tak narzekam bardziej na rzeczy, że coś może nam się nie spodobać i dlatego te gry jakby nie są popularne.
No, no. Mhm.
Ale też nie zapominajmy, że gdzieś wydawca też musi się postarać, żeby ludzi zainteresować, a praktycznie mamy zerowy marketing, jeśli chodzi o gry japońskie w Polsce.
Pewnie.
Bo ostatnia kampania reklamowa, jaką gdzieś jeszcze kojarzę, to był Dragon Ball Z Kakarot, który wychodził pod koniec 2019 roku.
Mhm. O tym było nawet głośno, ale fakt, poza tym to...
A tak to było głośno, ale to też dlatego, bo Dragon Ball, czyli seria, na której się wielu Polaków wychowywało i zna, i to jest dla nich kultowa jakby seria.
Mhm.
A tak to nawet nie mówiono chociażby o Nier Replicant, który wychodził w tym roku, a przecież, tak jak wspominałem, Automata była bardzo ciepło przyjęta przez graczy i sami gracze więcej o niej mówili niż wydawcy.
Mhm.
A tak to słyszymy wyłącznie o, jak wspomniałeś, Rezydentach, Finalach czy gier o grach od FromSoft.
Gdzie zresztą nawet wśród nich nie jest zawsze wesoło, ponieważ Resident Evil Village nie miało tłumaczenia na polski, tak? Więc nawet w tej takich mainstreamowych japońskich grach też nie jest dobrze w Polsce.
No właśnie, to też krok w tył. Właśnie, to jest też ten krok w tył, że w stosunku do siódemki.
Mhm.
Bo Village to jest ósemka, prawda?
Tak, to jest ósemka.
Już mi się mylą.
Mhm.
Tak, no to też jest ten krok w tył. Siódemka miała polskie napisy, do ósemki to chyba teraz jakaś społeczność graczy przygotowała.
Mhm. Na pewno już coś jest, tak, ale oficjalnie nie było, no.
Tak, no to też jest kwestia tego ogólnie, dlaczego też Polacy nie sięgają po te polskie gry, bo one nie mają praktycznie tłumaczeń na nasz język, więc trzeba albo znać angielski, albo nieliczne, typu właśnie Dragon Ball Z Kakarot miał polskie tłumaczenie.
Mhm.
I to też fajnie zrobione, bo na podstawie mangi.
Ale to jest fajne, to fajne to zwrócić uwagę jeszcze na końcu, że no, trzymamy w takim razie kciuki za to, żeby wydawcy W końcu się odważyli, postanowili też lepiej te gry japońskie promować u nas i przede wszystkim, no żeby chociaż robili tę polonizację, bo to jednak nie ukrywajmy, jest cholernie ważne. Dzięki wielkie, że opowiedziałeś o swojej książce. Mocno trzymam kciuki za kolejne tytuły i jeszcze raz się powtórzę, szukajcie 9 ogonów Lisa, jest do znalezienia.
Dzięki również.
I co? Dzięki wielkie za ten wywiad i pozostaje mi powiedzieć do następnego.
No, dzięki również za zaproszenie. Trzymajcie się, fajnie było. Pa, pa.
A, wiem, przepraszam, kliknij te trzy kropki na dole i tam powinno być zastosuj efekty wizualne. Tak się to ładnie nazywa.
O.
I tam chyba możesz sobie rozmyć to tło. O.
No nie, to okropnie wygląda.
A dałeś teraz na maksymalne rozmycie chyba?
No jaki mam łeb płaski.
<laughs>